Witam, ja jestem MisterG i dzisiaj mam dla was zaprezentowania Bravo Sport, w którym jest po paczuszce i jednej karcie limitowanej. Niestety były tylko dwie sztuki, zostały tylko dwie sztuki, więc musiałem kupić tylko dwie. Yy, po prostu rano nie poszłem do, rano nie poszłem do kiosku, kiedy szłem do szkoły, yy, a poszłem po szkole. No i właśnie mogłem iść wcześniej, tak to bym zakupił więcej. No dobra, to rozpakujmy pierwszego. I nie będę wam pokazywał całego Bravo Sport, po prostu otworzę paczuszki. Ale zaraz chyba wam pokażę. I jeszcze jedno, y, limitki są takie same. Pech to pech. Mogłem iść wcześniej. Dobra. A, właśnie zapomniałem dodać. W środku jest jeszcze y, plakat, który możemy dostać także w, y, w zestawie startowym. No dobra, już odłożę go na bok. Nie będę go wam chyba pokazywał aż tak bardzo. Sami sobie przejrzycie. Jedynie mogę wam pokazać plakaty. Mamy Marcina Gortata, Olivera Girouda, reprezentację Polski i Robena, Robben tak był, tak? Xavi Hernandez, Cristiano Ronaldo, Edin Dzeko z Manchesteru City, tak, Robben był. Dobra, jeszcze wam może pokażę konkurs. Tak, i teraz w konkursie e, można wygrać czapkę, plecak, kasę, P S P i gry. No tak jak zwykle. No i mamy tutaj jeszcze reklamkę. Dobra, otworzę jeszcze kolejny. Czekajcie, wyjmę paczuszkę tylko. I limitowaną edycję. Dobra, to może... Hmm, ten mi się wydaje jakiś grubszy. Dobra, ale zaczniemy od Neymara. Tak, żeby wam nie pokazać.
Muszę sobie poprzestawiać. O, okej. Mamy y, Fernandeza z Argentyny, Krosa z Niemiec, Lamparda z Anglii, y, Diamanti z Italii, Italii, Włoch, a nie Italii. Oj, dobra, ktoś weźmie sobie kod. Y, Moutinho z Portugalii i na koniec y, Joe Hart z Anglii, goalstopper, bramkarz. Sobie sobie go tu, dobra. I czas do drugiej paczuszki. Nie jest źle w sumie wam powiem. Nie jest źle jak na Bravo Sport. Zawsze było gorzej. Ach, kurde, no dobra, kolejna osoba weźmie sobie kod. Sobie też poprzekładam, żeby nie było. O. Dobra, poczekajcie, jeszcze sobie poprzekładam dokładnie. Okej, dobra. Yy, mamy Gonzaleza z Chile. Kotoris z Belgii. Snyder. Yy, Nederland. Co to za kraj? Dobra, nie wiem. Yy, Botting z Ghany. Castillo z Ekwadoru. I na koniec pa, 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 mamy eksperta ze Szwajcarii. Barnetta. Yeah. Yeah. Ktoś sobie może wziąć kod. Tak, niech ktoś sobie weźmie ten kod. Szczerze wam powiem, że nie było tak źle. Bardzo dobre karty. Mamy eksperta, dwie limitki. Choć takie same to i tak limitki. A miałem sobie tutaj ustawiać. Mamy dwie limitki. Dwie takie same, ale to w końcu dwie limitki. Eee, dobra, i to by było na tyle. Żegnam się z wami, tu mister G. Eee, a to było rozpakowanie paczuszek z Bravo Sport. Do zobaczenia w następnym odcinku.